Witam w dzisiejszym takim informacyjnym filmiku. Chciałem wam powiedzieć rzeczy dotyczące nagrywania. I chodzi o to, czy napiszcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Oczywiście takie, nie takie ciężkie, bo jak wiecie, nie mam za dobrego komputera i nie wiem, czy ogarnię wasze gry, które mi podacie. Takie słabsze. I potem zobaczymy. No i informacje dotyczące rozwijania się kanału. Pojawią się informacje, tak samo jak może jakieś vlogi albo coś w tym stylu. Nie wiem. Zobaczymy. No i jeszcze się coś zobaczy. Mi tylko chodzi o to, żebyście napisali w komentarzach, jakie gry mam zacząć nagrywać. Tak. I wtedy może coś się postaram. Się postaram coś zrobić. Postaram się znaleźć coś z czasem. Nie obiecuję, że zawsze wszystko się będzie pojawiało, ale... No, ale po prostu piszcie w komentarzach, jakie gry. Wtedy rozpatrzymy listę, zrobimy kolejny film taki informacyjny i wybiorę parę gier, które się stuprocentowo pojawią. No i to wszystko. Pamiętaj, odwiedź mój kanał. Dzięki. Nara.